A w ogóle teoria treningu jest taka, że czym więcej mięśni naraz zaangażujesz, tym większy będziesz miał przyrosty. O, jeszcze są te inne teorie, że czym mniej mięśni naraz zaangażujesz, tym większy będziesz przyrosty miał, bo lepsza izolacja. E, gówno prawda. W pierwszym odcinku było o różnych chwytach w czasie wiosłowania. E, dostałem między innymi komentarze typu zabrakło informacji o i tutaj wstaw sobie e, chwyt taki, sztangielka, pochylenie, co sądzisz o Pendlay Row? Odpowiadam, to był odcinek o różnych rodzajach chwytu w wiosłowaniu. Jeżeli oglądałeś od początku do końca, tylko w sumie o tym była mowa. Drugi odcinek następnego dnia jest o zakresie ruchu. Zabrakło informacji o co myślisz o... No to był o, o zakresie ruchu. Więc dzisiaj będzie odcinek o pochyleniu się, z, jak głęboko schodzimy, a jutro będzie jeszcze jeden odcinek. Zobaczycie o czym. Ciekawość jest dobra. Ok, więc jeżeli ktoś zrobi szruksy, to nie jest to wiosłowanie, prawda? Ale słyszeliście o takim ćwiczeniu jak podciąganie do brody. To już jest wiosłowanie. To jest, nazywa się upright row po angielsku, więc mm, pionowe wiosłowanie. I teraz to pionowe wiosłowanie polega na tym, że mm, stoimy pionowo, prawda? Często namawiam jednak ludzi do tego, żeby przestali myśleć w kategoriach pionowo, poziomo, kąt dziewięćdziesiąt stopni. Wszędzie takie, to jest prymitywne myślenie. Nawet popatrzcie sobie po architekturze. Wszędzie, gdzie są kąty proste, to te budynki są tanie. Rozumiecie? To, to, to się po prostu, to, to jest bardzo podstawowe myślenie i więcej jest ciekawszych kątów. Ławeczka pozioma. E, dobra, ja rozumiem, że to jest klasyk, tak jest na zawodach, tak? Ale wiele osób powie, że ta pozioma jakoś im nie wchodzi, a już lekko skośna w dół, lekko skośna w górę, już im wchodzi dobrze. Pomyślmy sobie teraz też, jak ludzie myślą o e, wielu innych ćwiczeniach. Na przykład e, często słyszę e, Do, w przysiadzie, że kąt dziewięćdziesiąt stopni, że ktoś zrobił. Jaki, gdzie jest ten kąt dziewięćdziesiąt stopni? Ja, ja nie widzę żadnego kąta dziewięćdziesiąt stopni. W dupie? W dupie. W kolanach? Nie ma w przepisach trójboju siłowego przypadkowo żadnego kąta dziewięćdziesiąt stopni. Tam jest tylko przepis o równoległości. A w czasie, kiedy uda schodzą do poziomu poniżej równoległego, kąt w kolanie jest wiele bardziej zgięty niż dziewięćdziesiąt stopni. Prawda? Jest powiedzmy te od prostego kolana idzie dziewięćdziesiąt stopni i jeszcze przechodzi dalej. To może być czasem sto dwadzieścia stopni, zależy jaka jest budowa, jak ktoś stoi i tak dalej. Czasem może być nawet sto trzydzieści pięć stopni, jeżeli ktoś naprawdę robi bardzo głęboki przysiad. I teraz w wiosłowaniu też sugeruję Wam, uwolnijcie się od tego myślenia dziewięćdziesięciostopniowego, sto osiemdziesięciostopniowego. Um, Jest taka jakby szkoła, że czym bardziej się pochylisz, tym lepsze jest to dla pleców. Tak? A tymczasem i czym bardziej się pochylisz, tym gorsze to jest dla przysiadu, prawda? Czym bardziej się pochylisz, tym gorsze jest to ym, dla choćby martwego ciągu. Więc dlaczego dla pleców miałoby być lepsze wiosłowanie, jeśli się bardziej pochylisz? Zastanówcie się dobrze. Czy to jest na pewno to? Yy, czy martwy ciąg na prostych nogach ma być pochylony mocno, czy nie? Zastanówmy się. Aha, bo jak mocniej się pochylisz, to mocniej się rozciągniesz. No a co jeżeli ktoś nie ma tej mobilności? I pokaż, Marek, tutaj. Załóżmy, że pochylam się dotąd i mam taką mobilność, że przy prostych plecach czuję maksymalne rozciągnięcie dwójek. Załóżmy, że teraz. O. I czuję, jak się mocno naciągnęły. Jeżeli się schylę teraz do tej sztangi, to już w plecach muszę się schylić, prawda? Ale dwójki nic na tym nie korzystają, tylko po prostu dalsze ściągnięcie będzie już w plecach. Wielu trójboistów też mówiło, no, zapytanych oczywiście, po co jest martwy ciąg na prostych nogach? I oni mówili, że to jest na prostowniki, żeby prostowniki popracowały. No dlaczego tak mówili? No niby żyją e, na co dzień tym martwym ciągiem, jednak mimo że żyją tym martwym ciągiem, to jednak może oni nie wiedzą, co to jest martwy ciąg? No pewnie, że wiedzą, kurde bele. Więc jeżeli schylam się, schylam się, schylam i dalej nie, nie idzie już się schylić w tej, w biodrach za pomocą mięśni prostowników bioder, poluzowania ich, no to schylam się tu, garbię się w plecach. I zaczyna to być takie ćwiczenie na zgarbienie, odgarbienie, co też ma swoje jakieś tam uzasadnienie, co też ma jakąś swoją funkcję. A dlaczego nie dostosować tego pod swoją własną mobilność? Czyli jeżeli jesteś hipermobilny, być może martwy ciąg z deficytu na prostych nogach byłby Twoim idealnym rozwiązaniem, żeby mieć pracę w pełnym, możliwie pełnym zakresie ruchu w Twoich dwójkach, w Twoich hamstringach. Jednak jeżeli ten zakresem ruchu ma być e, ma być od kolan do góry, proszę bardzo, jeżeli taka jest Twoja mobilność, to tak powinieneś to zrobić, a nie próbować z trzystoma kilogramami ćwiczyć mobilność poza zakresem ruchu, w jakim jesteś zbudowany, żeby to robić. Ja przykładowo ostatnio robiłem e, martwy ciąg z tych bloczków, tutaj. Tylko widzicie, te bloczki, <clears throat> są dwa bloczki, tak? Jak założę jeden bloczek, to mam sztangę tuż poniżej e, kolana. I dla mnie to jest taki dość optymalny zakres ruchu, jeżeli chodzi o e, hamstringi. Hamstringi, e, proste plecy się trzymają cały czas. Jeżeli bym chciał zejść teraz niżej niż to, muszę zgiąć kolana, aby nie kompromitować pleców. Tak? Czyli poniżej tego będzie martwy ciąg już e, na zgiętych nogach. Z kolei z tego zakresu ja nie potrafię zrobić klasycznego martwego ciągu, czyli ze zgiętymi kolanami. Muszę zrobić to z prostymi nogami, bo moje piszczele w tej pozycji muszą już być pionowo. To nie jest akurat dzisiaj lekcja o martwym ciągu, ale o pochyleniu w czasie wiosłowania. Jednak jedno z drugim ma ogromną ilość wspólnego. Jeżeli teraz, jeżeli, jeżeli ja mam taką mobilność, załóżmy, może mam większą, dobra, ale mówię o przykładzie tutaj, bo ja potrafię dalej się schylić, ale <laughs> dobra, załóżmy, że tylko dotąd się schylam, gdzie sztanga jest pod rzepkami. To powinienem wiosłować najdalej dotąd, prawda? Czyli najpierw bezpieczeństwo, ludzie, a później jakieś wymyślone, wyuzdane kąty dla twoich pleców. Weź sobie idź na maszynę i zrób inny kąt, jeżeli już. W wiosłowaniu ze sztangą, z wolnym ciężarem nie rób wyuzdanych kątów. A może, a może do góry nogami będę to robił i będę wiosłował. No właśnie, teraz tak. Jeżeli chodzi o moje takie hmm, osobiście ulubione kąty, <laughs> to są takie, które najlepiej wchodzą. Tak. Jednego dnia może być tak, drugiego może być inaczej. Czyli jeżeli ja jednego dnia, ostatnio pokazywałem, że jednego dnia lubię taki kąt, taki rozstaw, drugiego mogę mieć taki rozstaw, trzeciego dnia mo-, mo-, ten rozstaw może lepiej mi służyć. Tak samo w wyciskaniu leżąc często pokazywałem yy, i tłumaczyłem, że możliwe, że większość czasu będę miał jakąś tam ulubioną szerokość chwytu. Tutaj mam na przykład, to jest moja taka ulubiona szerokość chwytu, ale częściej stosuję tą, gdyż ta jest bardziej adekwatna do martwego ciągu. Ta, jeżeli chodzi o najszerszy grzbietu, tak? Ktoś mi zarzucił, czemu to wszystko o najszerszym grzbietu mówię? Ehm, Nie mówię wszystkiego o najszerszym grzbietu. Jeżeli przesłuchasz odcinek, to mówię dużo o mięśniach na łopatkach, mówię o mięśniach między łopatkami, coś tak. Dlaczego ja, ja nawet do końca nie wysłuchasz odcinka jednego, drugiego i, i mówisz później, że ja tylko na najszerszym się skupiam. Nie wiem, już nie pamiętam, jak masz na imię. Ale <clears throat> odsłuchać odcinek trzeba. Jeżeli się nie zrozumiało, to ma się pytanie, to tak naprawdę drugi raz można by było odsłuchać, zanim się pieprznie taką gafę, że ja o czymś nie mówię. E, a może jest druga część jeszcze. I jeżeli widzisz, że odcinek jest tylko o rodzaju chwytów, może tylko to. Może jeżeli ja powiedziałem A, B, C, to nie znaczy, że czemu ja nie powiedziałem o Z. Może to jeszcze nie ten odcinek. A może nigdy nie powiem. W każdym razie, dlaczego tematu A, B i C nie możemy się trzymać w komentarzach, jeżeli jest to temat o A, B i C? Dlaczego chcemy temat D omawiać w komentarzu o filmiku o A, B i C? Dobra, więc pochylenia. Jeżeli zaczniemy teraz od pionu i zacznę wiosłować tak, najszerszy grzbietu nie działa, prawda? I teraz ludzie, którzy chcieli czworoboczny, mięśnie między łopatkami, już, już będą coś tam mieli, ale ludzie, którzy chcieli najszerszych grzbietów, nic nie będą z tego mieli. I teraz większość osób, które robi wiosłowanie, nie robi tego dla mięśni czworobocznych, niestety. Robią to dla najszerszych, niestety. Ok? Tak naprawdę powinni uwzględnić oba, oba e, mięśnie. Dlaczego? Bo oba są zaangażowane i powinny być zaangażowane. Tak? Jeżeli ktoś uwzględnia tylko jedno, no to cóż, najszerszy grzbietu można zrobić jeszcze innymi ćwiczeniami, ale czworoboczne tak naprawdę nie ma nic równie dobrego jak wiosłowanie, jeżeli chodzi o czworoboczne. O te wszystkie mięśnie, które są pomiędzy łopatkami. Również mięśnie na łopatkach, jak to ostatnio tłumaczyłem, e, przy szerszych chwytach szczególnie mięśnie na łopatkach, które są naszymi no, rotatorami zewnętrznymi, tak? External rotators, one są ćwiczone też w czasie wiosłowania. To są mięśnie wielofunkcyjne, one nie tylko od rotowania są. E, pamiętacie, chodzi o stabilizację wyciskania leżąc później. Dlaczego wiosłowanie pomaga w wyciskaniu leżąc? Głównie dlatego, że rotatory też ćwiczy tak przy okazji. Ćwiczy. Więc jeżeli teraz pochylę się troszeczkę od tego wiosłowania upright, tak? I, i zrobię dalej upright row, upright row. I nieważne jak się bardzo pochylę, to tych najszerszych nie zrobię. Zauważyliście, o co chodzi? Wyjdzie mi taki face pull z external rotation, bo nie ciągnąłem tego nisko. Gdybym teraz to ciągnął nisko, czyli nie byłoby tutaj, tylko o, pod pępek, pod pępek, pod pępek, pod pępek, pod pępek, pod pępek, prawda?
To wtedy do czworobocznego dodajemy najszersze grzbietu. I teraz jest jeszcze coś po środku, czyli pomiędzy brodą a pępkiem, czy pod pępkiem, e, mamy powiedzmy klatkę. I ludzie wiosłują do klatki też. E, czyli to jest coś pomiędzy teraz, kompromis pomiędzy zaangażowaniem najszerszego i, no i powiedzmy czworobocznych. Ale to nie jest żaden kompromis dla czworobocznych, bo czworoboczne jeszcze lepiej się angażują, jeżeli właśnie ćwiczymy pod pępek. Ja jestem na przykład, eh, może nie wrogiem, ale niechętnie widzę, żeby ktoś z moich podopiecznych robił y, taką stratę czasu, moim zdaniem, jak wiosłowanie do klatki. Bo to ma wtedy rzeczywiście ćwiczy tylne ramienne, ćwiczy czworoboczne. Jednak jeżeli ja mogę za jednym zamachem zrobić i, i to, i to, i najszerszy, to ja wolę dodać jeszcze ten najszerszy. Ludzie narzekacie, że nie macie czasu na to, na tamto. A w ogóle teoria treningu jest taka, że czym więcej mięśni naraz zaangażujesz, tym większy będziesz miał przyrosty. O, jeszcze są te inne teorie, że czym mniej mięśni naraz zaangażujesz, tym większy będziesz przyrosty miał, bo lepsza izolacja. E, gówno prawda. Różne tematy, różne, sorry, pochylenia teraz. W praktyce, bo już teorię przerobiliśmy. Więc jeżeli zacznę teraz od tego Pendlay Row, czyli Pendlay ogólnie jest ćwiczeniem na, dla ciężarowców, którzy to ciężarowcy no, ciągną sztangę w ten sposób, więc mają taki upright row, a żeby dobudować do tego, dołożyć do tego upright row um, troszkę najszerszego grzbietu, bo im brakuje troszeczkę tego w treningu, no po prostu zaczęto robić e, pendleje, ale pendlay to jest też ćwiczenie dynamiczne. To nie jest izolowane wiosłowanie, to jest, a nie żadne powolniutkie. I teraz Pendlay row to nie jest seal row, czyli seal row to jest coś takiego, no wyobraźcie sobie, że leżę na ławeczce i no tak wioślarze na przykład wiosłują dotąd i seal row to jest gdzie nie ma zupełnie ruchów tułowia. Jest też maszyna, która robi takie coś, taka, że półsztanga jest taka umocowana. Można to robić na wolnym ciężarze, można na tej półsztandze. Ja ogólnie gardzę tymi dwoma ćwiczeniami. Nigdy mi cholera, za cholerę mi w, przenigdy nic nie dały. Więc em, nie wiem, po prostu dla mnie nie działają. Jeżeli to jest coś, na co na ciebie działa, fajnie, ale podejrzewam, że są lepsze rzeczy nadal. Ok, to teraz <clears throat> różne szerokości w tym dużym pochyleniu. Jeżeli chwycę szeroko, Dociągnąłem prosto do tego punktu, czyli takie, nazwijmy to, wiosłowanie do klatki. Jest to tak jakby troszeczkę odwrotność wyciskania leżąc. Jeżeli chwycę szeroko, wąsko z kolei, też dociągnąłem w ten sam punkt. Tylko zauważcie, że łokcie w zupełnie innym rozstawie poszły, bo na wąsko muszę bardziej zaangażować ramiona. Nie wiem nawet, które z nich było łatwiejsze, ale na pewno lepiej plecy zaangażowało te, te szersze. Tylko że to jest mały, mały, mały ciężar. I teraz, jeżeli ja szerzej zaangażowałem bardziej plecy, nie znaczy, że to ćwiczenie jest od razu lepsze. Tak czy owak, robiąc to wężej, łokcie były wężej, co teoretycznie bardziej angażuje też najszerszy. Może dlatego odczułem, że bardziej plecy mi zaangażowało, gdyż po prostu szeroki chwyt jest trudniejszy. W szerokim chwycie musiałem też się głębiej pochylić. Więc ten ciężar jest innym procentem maksa w szerokim chwycie niż ten sam ciężar jest innym procentem maksa w wąskim chwycie. Innymi słowy, załóżmy, że szeroko potrafię sto czterdzieści tak wywiosłować na maksa, a tak wąsko potrafię załóżmy sto siedemdziesiąt na maksa wywiosłować. I dlatego siedemdziesiąt procent stanowi inny procent tamtych. Dlatego na jednym ciężarze ciężko jest tak naprawdę porównać dwa rozstawy do siebie. Mogę powiedzieć, który jest silniejszy. I, i ten silniejszy zazwyczaj wybiorę, gdyż on będzie miał więcej jednostek motorycznych zaangażowanych w ruch. Na izolację przyjdzie czas na sam koniec. Jeżeli ktoś potrzebuje izolacji w tych ćwiczeniach, proszę bardzo, można zrobić pullovery, można zrobić power raise. Pullovery wyizolują najszerszy, power raise wyizoluje czworoboczny, tylnoramienny też i, i mamy też izolację. Ale jeżeli chodzi o ćwiczenie złożone, nie izolujmy w złożonym, po prostu czasem są jakieś specjalne e, potrzeby e, sportowe choćby, nie? I dla takiego ciężarowca na przykład opłaca się tutaj chwyt rwaniowy zrobić, czyli szeroko i, i zrobić pendlay row, ok. Ale dla wioślarza bardziej opłaca się e, zrobić chwyt podobny do tego, co, co robią w wiosłowaniu i zrobić wysoko. Z drugiej strony, może czasem dla wioślarza to się nie opłaca, bo już przetrenował się w ten sposób i chce dać odpocząć troszeczkę ramionom, ale szeroko chwytając, odpoczywają ramiona, ale plecy, które są jeszcze nieprzetrenowane, może poćwiczyć. Także sytuacja się zmienia dynamicznie w czasie, jak masz rozwój sytuacji. Kiedy ci się przetrenuje jeden mięsień i czujesz, że już, już padają ci ramiona, ale możesz nagle pracować plecami, chwyć szerzej. Kiedy z kolei jesteś wioślarzem i i nic nie masz przetrenowane jakoś <laughs> jeszcze za bardzo, no to możesz ok, możesz wężej chwycić. Tylko ile z naszych e, słuchaczy jest wioślarzami albo ciężarowcami? Raczej mało. Zazwyczaj są to ludzie, którzy po prostu chcą być silniejsi albo więksi i tutaj e, te, te opcje z samej podłogi e, nie sądzę, że są optymalne dla nas. E, jeżeli spróbujesz opcji, gdzie się bardziej wypionujesz, będzie lepiej. Teraz ja ostatnio pokazywałem coś, co e, najbliżej można nazwać Yates Rows, czyli wiosłujemy mniej więcej pod takim kątem, dociągamy do koniec i jeszcze pauzę robiłem, tak? No Dorian to nawet bardziej się prostował przy tym. O. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I też mówiłem, żeby łokieć nie wychodził za wysoko ponad linię pleców, gdyż em, po prostu tam najszerszy przestaje działać. Jeżeli teraz masz bardzo długo, długie kości przedramion i bardzo wąską talię, no to dotykając sztangą do brzucha nie zrobisz tego ćwiczenia dobrze. Wtedy trzeba będzie zrobić to po prostu celowo sobie ustalić, dokąd ja mogę pauzę zrobić. Czyli jeżeli ja ciągnę to i pauzę tylko tu mogę zrobić, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, a jak próbuję pauzę zrobić wyżej, to jest tak i spada. Wysoko spada mi do tej pozycji, gdzie jest pauza. Ta pozycja, gdzie pauzę potrafisz zrobić, to jest ta pozycja, gdzie chcesz skończyć. Dlatego w górze naucz się robić pauzę, policz sobie do trzech i to jest twój naturalny zakres ruchu. Jeżeli ja teraz się pochylę mocno i pamiętacie, dotknąłem sobie bez problemu tutaj. Chwycę szeroko. A teraz zrobimy z pauzą. Raz, dwa, trzy. No chyba tyle mi jeszcze brakowało. Czyli te, te tyle, co brakowało, to było coś, co wykorzystywało pęd sztangi. I pęd sztangi nie jest niczym złym, szczególnie w sportach siłowych, w sztukach walki, w lekkiej atletyce, w wioślarstwie, w podnoszeniu ciężarów. Nie jest absolutnie niczym złym. Ale pokazuje jedną rzecz, że jeżeli ja pauzuję tak daleko od klatki, a dociągam do samej klatki bez problemu, ten sam ciężar, który to ciężar jest małym procentem mojego maksa, to pokazuje, że coś mi się musiało wyłączyć. Czyli ja ciągnę może i z pędem dotąd, przekraczam ten swój punkt i ciągnę dalej, ale już bez udziału pewnych mięśni które po prostu odpadły z gry. To tak samo jak ktoś robi rwanie. No, <laughs> rwanie robię i, i dotąd mogę dociągnąć sto sześćdziesiąt kilogramów, ale dotąd sto dziesięć. No to co się dzieje odtąd dotąd? No, być może jakieś mięśnie odpadły? Pomyślcie sobie. Jeżeli em, shrugs potrafię wziąć na shrugs powiedzmy trzysta kilogramów, ale tak potrafię wziąć osiemdziesiąt, to gdzie te, gdzieś pomiędzy tym wszystkim, czyli pomiędzy tym ruchem, jest jakaś strata czasu, strata środków naszych, na, na, nakładów energetycznych. Jeżeli nam, naszym celem jest oczywiście mięsień górny kaptura, tak, czyli czworoboczny, a nie jest naszym celem sam ruch, zdolność ym, zarzutu, jeżeli naszym celem nie jest naramienny. I teraz w plecach naszym celem jest, żeby jak najwięcej mięśni naraz zaangażować, a nie po to, żeby ścisnąć łopatki ze sobą. Ściśnięcie łopatek ze sobą nie da większej hipertrofii ani zdolności wysiłkowej, ale nawet lepszej postury ci nie da, niż nie ściągnięcie łopatek, ale napięcie tego. Czyli jeżeli ja odtąd dotąd dociągam, dociągam, dociągam i stop, tak? I potrafię tutaj zatrzymać, to wszystkie mięśnie posturalne, wierzcie mi, już się tak napięły, już, się, już dostaną maksymalną ilość bodźców. Jeżeli ja to zrobię szybciej, mamy wtedy tak naprawdę zasadę C A T, czyli Compensatory Acceleration Training. Kompensacja poprzez, poprzez akcelerację, czyli poprzez przyspieszenie. Tak, to tak w tłumaczeniu mamy. I ta kompensacja to jest nie, że kompensacja taka fizjoterapeutyczna, że ten mięsień skompensował tamten, bo, bo ten się wyłączył, to ten się włączył, za, za dwóch musi pracować. Nie, nie, to nie taka kompensacja. Tutaj kompensujemy brak ciężaru, bo to jest brak ciężaru, czyli ta, ta strefa na przykład, która była pokryta tylko z pędu, tak? Kompensujemy brak ciężaru poprzez większe przyspieszenie. Albo brak siły poprzez większe przyspieszenie, tak? I to jest taka pozytywna kompensacja. Szybkie ćwiczenie będzie świetne, ale jeżeli zrobić na przykład tydzień szybkiego pendleja, a później tydzień powolnego takiego z pauzą, który jest niepełny, znaczy powolnego, może się szybko podnieść, ale jeżeli nie potrafisz zapauzować na raz, dwa, trzy tempo, to, to za duży ciężar jest. I na przykład jeżeli tak tydzień robisz szybko, tydzień robisz z tą pauzą, tydzień szybko, tydzień z pauzą, zobaczysz, że nagle zaczniesz robić postępy i w pendleju, i w masie mięśniowej. I teraz ja zazwyczaj proponuję, żeby zrobić sobie kąt taki, żeby jak najbardziej optymalnie się wszystko zgrało. Jeżeli ja czuję, że tutaj napinają mi się prostowniki za bardzo, a tutaj za bardzo już kaptury, a za mało najszersze. Ja sobie dostosowuję kąt, gdzie Najbardziej targetuję swój obszar i akurat tu jestem w stanie zapauzować. Ale jakby był w stanie zapauzować tu, to bym tylko ciągnął raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Ale że jestem w stanie zapauzować tu, to ciągnę dotąd. Nie wszyscy jednak potrafią tak daleko ciągnąć. To jest indywidualna sprawa znowu. Tak samo szruksy. Jeden potrafi wyżej szruksy zrobić, drugi niżej. Zależy to od długości obojczyka. Zależy to czasem od długości ramienia, od kąta pochylenia, bo szruksy można robić w pochyleniu. Także e, w ogóle fajne szruksy byłyby, żebyście ludzie zaczęli robić w takim lekkim pochyleniu, gdzie sztanga, sztanga, zobacz Marek z przodu, tutaj sztanga dotyka moich ud. Pochylam się, pochylam, pochylam, pochylam. O, i tutaj sztanga dopiero zaczyna mieć taki dystans centymetrowy, powiedzmy, od ud. I w tym momencie, robiąc szruksy, dopiero w tym momencie, tak, próbujesz pokazać, dopiero w tym momencie poczujecie, co to jest to ćwiczenie. Jeżeli się wyprostujecie do końca, tracicie bardzo dużo. Wierzcie mi, trzeba znaleźć swój optymalny kąt, a nie przesłuchać jakiegoś gościa na YouTubie, czyli mnie, który wam powie, to jest optymalny kąt. Bo nie ma takiego gościa, bo nie ma takiego kątu. Ja zazwyczaj powiem, żeby zrobić od kolan do góry jako taki początek. To jest taki początek twojej przygody z eksperymentowaniem z kątami. Tak samo na początek może powiem, że chwyć sobie na taką szerokość to wiosłowanie. Opanujemy takie podstawy ruchu, posturę. Za jakiś czas zacznę eksperymentować z tobą, jak szeroko jest optymalnie, albo jak optymalnie zmieniać kąt. Bo nie ma optymalnej szerokości, nie ma optymalnej ilości powtórzeń, nie ma optymalnego tempa. Są tylko optymalne zmiany tych, tem, tych, tych wartości. Są zmiany w tempie, które powodują przyrosty. Są zmiany w powtórzeniach, w ciężarach, w dynamice, ciężar, w dynamice podnoszenia, czyli ten C A T principle, tak? Czyli Compensatory Acceleration Training. Zmiany w prędkościach, zmiany, zmiany w intensywności, zmiany w objętości, ale zmiany też w kącie położenia. Adresuję to różne jednostki motoryczne i w ten sposób trzeba myśleć. Trzeba otworzyć sobie głowę, przestać myśleć o tych dziewięćdziesięciu stopniach wszędzie, zacząć szukać swoich kątów, bo dla, dla mnie obecnie to jest fajne, ale gdybym miał długie ręce, może odtąd by było lepiej. A gdybym miał krótkie ręce, może odtąd by było lepiej wiosłować.
Czemu miałbym dać Ci odpowiedź na wszystkie pytania? Ja Ci daję podpowiedzi. Ja jestem nauczycielem, który uczy, aby samemu myśleć, a nie kopiować. I jeszcze mały bonusik. Teraz zrobimy taką mutację. Znacie taki kanał na YouTubie um, Renaissance Periodization, czyli doktor Mike Israetel. I on kiedyś coś takiego pokazał <clears throat> w wiosłowaniu, że wiosłujesz, wiosłujesz, wiosłujesz i w którymś momencie tylko się doprostowujesz, się pochylasz znowu. Ja to lepiej pokazałem niż on chyba, <laughs> bo on chyba nawet nie miał tej pauzy, ale <sighs> znaczy nie mówię, że ja lepiej tutaj robię, bo to on tak robi, ale to jest dobry koncept. Czyli wiosłujemy z podłogi, dokąd tam wychodzi, później taki jest doprost tu, ale zauważcie, co ten doprost robi. On robi nic, tylko tu jest pauza i ja zamiast tą pauzę sobie staczek stać, to ja sobie robię tak i tutaj się troszeczkę zmienia dźwignia. Czyli zamiast tak po prostu napinać się, się pionuje troszeczkę, dźwignia się tworzy lepsza, przez to mogę jeszcze tam z dwa centymetry dociągnąć. Następnie opuszczam się, dźwignia znowu jest trudna. Mamy taki ciężki ekscentryk, później znowu mamy lekki ekscentryk aż do podłogi. I tym akcentem pokrywamy wszystkie kurwa kąty. Na razie. A, subskrypcję weźcie, weźcie. Mm. Subskrypcję. Wiecie co? Na YouTube Statistics było, że czterdzieści osób, czterdzieści procent osób, które ogląda regularnie mój kanał, nie ma subskrypcji. A wypadałoby, nie? Na razie. Siła.